Dzień dobry. Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj trip na Ślężę, górę, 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 Ślęża, góra Ślęża, najwyższy szczyt masywu Ślęży i całego Przedgórza Sudeckiego, wznoszący się na wysokość 717,5 metra nad poziomem morza. Ślęża to góra, na którą dosyć często wchodzę. Pierwszy raz będę tam jechał rowerem, postaram się tam wjechać na górę. Zobaczę, jak mi to wyjdzie. Ślęża należy do korony gór Polski, KGP, więc jest to jakiś taki nasz na Dolnym Śląsku znak rozpoznawalny. Chcesz gdzieś blisko na góry, w górę jechać? No to jedź na Ślężę blisko Wrocławia. Blisko, łatwo i przyjemnie. Ustawiłem sobie na Garminie moją dzisiejszą trasę i tak ona wygląda. Jest moja trasa z Wrocławia na Ślężę, na Sobótkę, w stronę Sobótki. Jest najkrótsza trasa, tam i z powrotem wyniesie mi ona 75 km. Jest godzina 8, a ja jeszcze czekam, aż się trochę ociepli na dworze, bo jest chłodno. Nie chcę zmarznąć. Wow, chyba jeszcze jedna kawusia. Oj, może jakieś śniadanie, bo w sumie to nic nie jadłem. Kawa jest moim śniadaniem. Nadeszła pora wyjazdu, jest po godzinie 10 już. Po godzinie 10, bo jest ciepło, dlatego poczekałem. Nie chciałem jechać, jak będzie zimno. A teraz nie wiem, czy nie będzie za gorąco. Dzisiaj ma być 26 stopni na dworze. Nawet ciekawa pogoda. Jest ciepło. Słonecznie. Dzisiaj ma być te 26 stopni. I dla mnie to jest okej. W sensie dobra temperaturka do tego, żeby jechać. Nie jest za zimno. Trasa, mam nadzieję, że nie jest jakaś wymagająca. Dojechałem już do Rogowa Sobóckiego. Po wodę oczywiście. Wpadłem szybko tutaj do sklepu. Dwa banany i ciastko też. Góralka czekoladowego. Pyszny banan. Ta trasa jest tego warta. No to przystanąłem sobie w cukierni Bąkowscy w Rogowie Sobóckim. Cappuccino duże. Takie cappuccino duże na lepsze wjechanie na Ślężę, żebym dostał więcej energii. No i taki sernik na zimno. Coś słodkiego mi się należy po takiej jeździe. Zrobiłem już 25 km około. Pyszne jest to ciasto, masakra. Sernik na zimno. Jest ta kawa? No po prostu magia.
Jezu, ale dobra kawa. Cappuccino. Pyszna kawa. Po prostu ciasto jest po prostu cudowne. Teraz trochę energii, można wjeżdżać. Można wjeżdżać na Ślężę. Już czuję ten zastrzyk energii. Będzie dobrze. Już jest dobrze, a będzie lepiej. Już prawie zjedzone. Za to ciastko dałem 7 zł, za kawę 13. Duża cappuccino. Trasa jest taka przy drodze ruchliwej, ale pierwszy raz w życiu tędy jadę rowerem i się cieszę, bo zawsze chciałem tędy rowerem pojechać z własnych powodów. Chciałem sobie coś sobie kiedyś udowodnić, że jak ja też tędy potrafię pojechać. I dałem radę. <laughs> Cieszę się, bo moje życie gdzieś tam idzie do przodu i się rozwija. Rozwijam się, staram się robić to, co chcę w życiu i wy też róbcie, bo możecie. Będę coach Kacper. Motywacja dla was ode mnie. Róbcie, co chcecie. Dojechałem. Jestem już pod Ślężą, pod masywem Ślęży. <laughs> Podjazd był ciężki, pomimo tego, że nie mam praktycznie nic oprócz plecaka, to ten plecak przeszkadza z kamerą, która jest powieszona na ramionczku. <laughs> Ale już jestem w pięknych okolicznościach przyrody. <laughs> Dałem radę. Teraz wybrać się tutaj jakoś. Widzę, że są szlaki jakieś rowerowe, ale muszę ogarnąć, którym najbliżej na górę. Mam nadzieję, że zaraz jakiś znajdę. Widzę jakiś pomarańczowy, był zielony, był żółty. Oby znaleźć ten dobry. Najgorsze za mną. Znalazłem szlak na Ślężę, tylko jest jeden problem. Stąd muszę przejechać trasą rowerową przez górę, żeby się dostać na drugą stronę góry i stąd tamtąd dopiero będę miał wjazd. Więc na Ślężę mam jakieś 8 km stąd. Przez górę, a później na górę. A, <laughs> chyba to jest przełęcz tą padła, czy jakoś tak. Schronisko jest na dole. Na górze też jest schronisko. Trasa rowerowa. Gravelek jest. Można rozpoczynać.
Jest dobrze, ale jest fajnie. <laughs> Ciężko jest, ale fajnie, aż się ze mnie leje. Siadłem, żeby napić się wody i dodatkowo muszę sprawdzić, którędy mam jechać, bo droga mi się rozdziela. Tu, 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 na cztery strony. W sumie to na trzy strony mi się rozdziela. Nie, na cztery. Jeszcze jest w dół. Ale ja chyba do góry jadę. Tam jest jakiś szlak niebieski chyba, więc chyba tamtędy będę jechał. A jest coraz bardziej stromo. <laughs> Chciałeś? To masz, Kacper. Chciałem, to mam. Na górze sobie zjem kanapeczki, które sobie w domu zrobiłem. Na trasę. <laughs> Nabiorę tam energii i chwilę tam posiedzę i zjeżdżam. Zobaczę sobie widoczki. Raczej na wieżę tam nie będę wchodził, no bo nie mam z kim zostawić roweru. A też nie mam zapięcia. Nie wiem, jakie zapięcie do tego gravela kupić. Nie chcę jakiego ciężkiego, żeby nie obciążać dodatkowo roweru, ale zapięcie muszę kupić, bo jak będę gdzieś dalej jechał i będę chciał wejść do sklepu, to muszę go na chwilę zapiąć, więc... Jakie zapięcie kupić? Powiedzcie mi, lekkie, dobre zapięcie, które nie musi być wcale tanie, słuchajcie. Coś dobrego i lekkiego. Dotarłem na drugą stronę Ślęży, na wjazd, na pewną jej wysokość. I teraz muszę podjechać na górę, nie wiem ile to ma metrów, ale przewyższenie jest duże. Cały mokry, plecy mam mokre i wziąć plecak tutaj to był zły pomysł, już lepiej było jakąś sakwę na kierownicę <laughs> i to by było lepsze. Ale no widzicie, za dużo rzeczy też wziąłem jak zwykle, bo będzie zimno, bo coś, muszę się od tego odzwyczajać, bo wcale nie jest zimno. Wcale zimno być się nie zrobi, a jak będę jechał, no to się jeszcze bardziej rozgrzeje. Udało mi się dojechać. <laughs> 3 razy spadłem z pedałów, ale było ciężko. Masakra nogi. To ja nie wiem, jak ja dzisiaj dojadę do Wrocławia. Jeszcze mnie czeka 30 km z powrotem. 35 chyba nawet, czy więcej. Zresztą mało ważne, jestem tutaj teraz i chcę pokorzystać. Oto jest nasza piękna Ślęża. Jest fajnie. Bardzo mi się podoba. Odpoczywam. To jest dobre, odpoczynek jest dobry. Nie idę tu na kawę. Nie chcę mi się, już się przepiłem tej kawy wcześniej. Ale jest fajnie. Wymęczenie na tym poziomie jest dobre. Dobre dla ciała. Naprawdę. Ładne widoczki stąd są. Bardzo mi się podobają. Dookoła. Ładnie jest. Dzisiaj jest fajny, słoneczny dzień. Prawie bezchmurnie. No i przejrzystość może nie jest idealna, ale coś tam widać.
Dałem radę. Mój urlop właśnie. Mój urlop. Zostało jeszcze co? Zjechać i wrócić do Wrocławia. No i zjeść kanapka. Moja kanapka. Gdzie jest kanapka? Jedną już zjadłem, teraz czas na drugą. Robiłem sobie kanapkę. Mniam. Jestem głodny. Pyszna. No, to pora wracać już do domu. Ładnie tutaj jest. Z tej strony za mną jest PTTK na Ślęży. Z drugiej strony tam jest kościół. Są tutaj msze o 14 ogarniane. Tu jest wieża prawdopodobnie radiowa, czy jakaś taka wieża z tyłu. Jest ładnie. No jedno, jakaś tam altana jest. Za tym kościołem jest jeszcze wieża widokowa, na którą można wejść za darmo i stamtąd sobie popodziwiać widoki. Ja nie wchodzę, bo nie mam zapięcia do roweru. Jakby ktoś przynajmniej był, żeby popilnował rower, to może bym wlazł, wszedł. <laughs> Ale póki co wracam do domu. Czas zjeżdżać teraz z góry. Kierować się w stronę Wrocławia. 35 km przede mną. Już się zebrałem cały. Założyłem plecak. No i będę zjeżdżał. <laughs> Mam nadzieję, że nigdzie się żadne drzewo nie wkomponuje, że bezpiecznie zjadę. Na hamulcu jazda w dół. Też mam nadzieję, że nie pogubię drogi powrotnej, bo jadę, zjeżdżam tą, co wjeżdżałem. Tak mi jest najlepiej. Inną nie próbuję, bo nie wiem, jak to może wyglądać, a nie chcę się pogubić jeszcze. Zostało mi 35 km do powrotu do Wrocławia, także wracam. Jestem w połowie drogi na dół. Zjechać też nie jest łatwo. <laughs> To się fajnie zjeżdża. Mniej męczące to jest. <laughs> No jeszcze chwilę, dużo ludzi już mijam po drodze, dziwnie się na mnie patrzą ten, co zjeżdża rowerem gravelowym. Fajnie, fajnie było na górze, odpocząłem sobie dzisiaj, ale jeszcze trochę kilometrów mam przed sobą. Jest problem. Wyjechałem nie wiem gdzie w ogóle. <laughs> Gdzieś jestem, nie wiem gdzie, a muszę wrócić dzisiaj do domu. Jak ja zjechałem z tej Ślęży? Nie wiem, ale chyba w tamtą stronę, wydaje mi się tak, że w tamtą stronę w dół. No bo tych terenów nie znam za bardzo. Tam, jadę w tamtą stronę i wydaje mi się, że tam dotrę. Zaraz zobaczę w sumie, przejadę się z 2 km i będę wiedział. Udało mi się wydostać stamtąd. Się okazało, że za wcześnie wyjechałem, w sensie przed Sobótką jeszcze.
Z tej Ślęży przed Sobótką. Ale już jestem niedaleko domu. To się jeszcze tak półtorej godziny jazdy. <laughs> Przynajmniej są teraz dużo łagodniejsze te drogi. <laughs> I fajnie się jedzie. Słucha się muzyki i tak to wygląda.